Słuchałem twojego ostatniego rapu. Jesteś sam. Powodzenia.
Guess who's back? Back again.
Piłka z back.
50 Cent, Tupac, Eminem. 50 Cent, Tupac, Eminem.
Abracadabra.
Zgadnijcie, kto wrócił. Kanye West. Piłka wrócił.
Abracadabra.
Kanye West. 21 Savage. Wróciłem. Ja wróciłem. Dziękuję za miłe powitanie. Travis Scott. Uwaga, beat wlatuje, zaczyna się! Łyse jajo, mówią na mnie piłka. Ja nie nożna, tylko taka, która mogłaby cię skopać.
Aha.
Gangsta z środkowej Europy, wyświetleń mamy jak hajsu, czyli 200. Ale biedak! Patrzysz się za siebie, widzisz jabłko. U Bricka fituje mnie cały świat, on mnie nie stworzył, tylko dopomógł tworzenia mistrza. Jesteś nikim, więc nie zaczynaj bifa.
Przestań kłamać!
Patrząc się za siebie, widzę tylko kłamstwa, że to Brick stworzył mnie, a nie ja Bricka. Łyse jajo, mówią tak o mnie na mieście, ja gruby nie jestem. Wiem, wiem, że powiesz mi, że jestem, ja nie jestem.
Aha.
Wiem, że ja wróciłem, powróciłem do was, dla was i jestem, już wróciłem. Beat wlatuje, ja lecę po nucie, myślę, jak trafić tekstem do waszych serc, czy się powtarzam? Może trochę. Ja nagrywam rap i nikt nie wie, co się dzieje. Ja nagrywam rap i nikt nie rozumie mego tekstu. Opinię ja mam złą, lecz ziemię nie zrozumcie. Dla beki robię wszystko, co pomyślałeś, że naprawdę?
Aha.
Nie jestem tak niemądry, hejterzy nie zrozumieją zwykłego żartu. Widać, że talentu nie mam, lepiej wyłącz ten telefon lub wyrzuć go przez okno, bo ja nagrywam głupoty, dosłownie co ja tu nagrywam, ło, je, je, je. Te ło, ło, je, sensu ma mało, lecz pomysł na tekst się kończy, ale powróciłem, piłka powrócił, kto? Piłka powrócił, kto? Piłka powrócił? Na YouTube'a ja nagrywam rapy, jak mały dzieciak z wielkimi marzeniami.
What the Sigma? Następny utwór będzie po...
Subscribe.